Aristo, Aristo, Morta, Arisiu, hej, Siutek, Aristo, pieseczku, Aristo, co to słyszysz?
Kto cię woła?
Aricho,
Kto cię woła?
dziadziu,
Kto cię woła?
ojej, a kto się tak
Kto cię woła?
rysuje?
No kto?
Tak jest, pogadaj.
Antie?
Pogadaj, Aristo.
Kto? No.
Ślicznie, Aricho. No, powiedz coś. Tak. No. Zawachlowałeś ucho pani? No ślicznie. Dobry pieseczek. Aristo.
Kto cię woła? No kto cię woła? Kto? Kto tam jest? No kto tam jest? No kto?
Aristo. Mordka.
No kto tam jest, Aristo? Gdzie cię wołają? Gdzie?
Sypią się. A.